Ale nie, serio. Wracając do tematu. Pierwsza podstawowa rzecz, o co się chciałem zapytać, bo o tym nawet rozmawialiśmy wcześniej, że od tego zacznę, nie? I to jest po prostu odkąd i dlaczego, skąd to się po prostu wzięło u ciebie, że chcesz grać, że takie coś będzie, jak AtaTV. Po prostu skąd to się wzięło?
Więc z grami jakiejkolwiek maści, czy to były gry na Amigę czy Atari, bo na obydwu konsolach grałem i to jako maniak, razem z bratem zresztą.
Mhm.
Ja już wtedy do szkoły nie chodziłem, kiedy już pogrywałem sobie na Atari. Wtedy, nie wiem, czy pamiętacie tutaj czasy, kiedy puszczało się kasetę do odtwarzacza Atari, czy to był nawet Commodore Atari.
Na C64 były bardziej kasety, z tego co pamiętam, na Atari były takie bardziej kartridże gotowe.
Tak, właśnie. I ja pamiętam, że człowiek mógł pójść spokojnie zjeść obiad, zanim gra się wczytała.
No, Commodore 64, jesteśmy w domu. No, nie neguję.
Grami różnymi byłem zafascynowany od dawna, bo wiecie co, gra to nie tylko była ta gra na komputer, na jakąkolwiek konsolę. Gra to też na przykład D&D albo Warhammer Fantasy Roleplay. Pasjonowała mnie każda forma udzielania się, formowania jakiejkolwiek rzeczywistości, więc po prostu owszem, zaczynało się od takich gier jak <laughs> Mario Bros. Czy od tych wszystkich gier na Atari, na Commodore. Natomiast i potem już znaleźliśmy te pierwsze gry typu RPG.
Mówisz formowanie rzeczywistości czy coś.
Pewnie.
Słuchaj, ja chyba normalnie znalazłem najbardziej bratnią duszę grową, jaką mogłem tutaj spotkać wśród naszej redakcji.
Teraz takie pierwsze wspomnienie to było za czasów z tym z bratem. Mój brat obecnie ma już dziecko w drodze. Mieszka sobie w Austrii z żoną, jest dużo starszy ode mnie. Gratulacje może tutaj go pozdrowię ode mnie.
Tu pozdrawiam brata.
Pozdrawiamy Adriana. Super, dziękuję.
Adriana.
Pamiętam, że taką pierwszą grą, która mi się strasznie podobało, było Zorro. Zorro na Atari, na Commodore, ale powiedzmy dalej. Drugą częścią taką gry, która mnie tak strasznie fascynowało i tutaj był taki malutki element tego, co ty, Vojtasie, wspomniałeś, że lubisz. Kontra. Te gry są na tyle obecnie ciekawe i realistyczne, że kiedy jego ojciec usiadł razem z nim do Call of Duty, to potrafił mu podpowiadać, gdzie się skryje przeciwnik i tak dalej, i ten kumpel przeszedł parę godzin całą grę. Ja pamiętam, jak ja sobie zainwestowałem w edycję kolekcjonerską, bo stwierdziłem, i tego osobiście nie cierpię, jeśli chodzi o piractwo, nie uważam, by ktokolwiek powinien Wiedźmina kopiować, ściągać. Pożycz się. Na pewno któryś z twoich kumpli ma. Ale nie ściągaj.
Tak, daj szansę tej grze, nie?
Nie kradnij, nie o to chodzi. To są nasi... Oni odwalili kupę dobrej roboty, oni odwalili jedną z najlepszych gier, jakakolwiek kiedykolwiek powstała, obiektywnie patrząc.
No.
Wiedźmin 1-2 to są jedne z najlepszych RPG, jakie powstały w historii RPG, gier RPG i w ogóle w historii gier tego klimatu fantasy. Nie, i patrząc po tym, że książka była genialna.
Bo Wiedźmin nie odnosi tak bardzo do książki, ma swoją fabułę. I to jest genialna gra i trzeba i uznać, bo to było 100 osób, które siedziało przez 2-3 lata i pisało grę, by ktoś był zadowolony.
No, dokładnie, nie?
Jeśli ci w Polsce jest szkoda 70 zł na taką grę, bo ty nie płacisz 120, 130 zł.
I jeszcze właśnie, czekaj, czekaj, 70 zł w Polsce, gdzie to jest około 50 dolarów w Stanach, bo w Stanach jest ogólnie prawie zawsze jedna cena za nowości.
Właśnie.
Jeżeli chodzi o nowości PC-owe, konsolowe, to jest prawie zawsze ta sama stała cena.
Tak. Uważam, że to jest coś. Staram się na ten kanał mój atatv znaleźć dużo czasu, nawet jeśli go nie mam. Nawet wymusić troszkę czasu, bo uważam, że warto. Uważam, że obecnie, szczególnie po tym ostatnim zajściu i tak dalej, że warto się troszkę bardziej postarać. Dlatego czasami mnie boli. No, ostatnio dostałem komentarz na profilu, że komentator nie może tak seplenić. Nie wiem, czy aż tak bardzo seplenię, to już wam oceniam.
Nie, słuchaj, no to jest też ten problem z komentarzami na YouTube. Na 10 komentarzy powiem ci, że prawda jest taka, że tylko ten jeden jest, którym byś się mógł tak naprawdę przejmować i wziąć go sobie do siebie. Autentycznie. Okej, pytanie brzmi, czy uwzględnisz rankingi sprzedaży w doborze gier do recenzji?
Na Google ci wysłałem.
Czy uwzględniasz rankingi sprzedaży? Czy uwzględnisz, czy uwzględniasz? Nie rozumiem. Jeżeli dobierasz te gry.
Czy uwzględniam, czy rankingi do sprzedaży, wiesz co, kiedy wychodzi jakakolwiek gra, jeśli ją interesuje bardzo, to oczywiście w jakiś sposób taki czy inny zapoznam się z tym, jak ona się sprzedała.
Mhm.
Z tym, że prawda jest taka, że sprzedaż gry nie zależy od tego, jak ta gra jest dobra, ona zależy tak w 90% od marketingu. <laughs>
No właśnie, czy...
Tutaj jeszcze było jedno pytanie na czacie.
Tak.
Czy czujesz jakiś zmniejszony kontakt z miejscowymi znajomymi po rozpoczęciu internetowej aktywności?
Znaczy się raczej, ja chyba rozumiem, o co tutaj chodzi, czy po prostu twoja aktywność cię tak wciąga, że masz naprawdę zmniejszony albo wręcz ograniczony czas teraz na znajomych.
Aha.
Bo słuchaj, z tego co słyszę, to nawet może być w pewnym sensie trochę prawdą, że tutaj jest tyle czasu na recenzję, tu jest tyle czasu na to, żeby nagrać tę recenzję, tyle czasu, żeby ją nagrać, w sensie sam gameplay i jeszcze do tego napisać to jest naprawdę kupę roboty przy tym, więc faktycznie czy tak jest, nie? Że tam musisz trochę znajomych odłożyć im na bok, mu powiedzieć sorry, dzisiaj nie pójdę, bo dzisiaj nie nagrywam recenzji, na przykład dzisiaj nie pójdę na piwo.
To z bólem powiem, że jedyna rzecz, jaka cierpi w tych recenzjach na tym kanale, to są studia, a nie znajomi.
Tak to działa?
Mimo że to nie jest zbyt...
No to czy z bólem? Jeżeli wyjdziesz ze studiów na pozytywnie, no to chyba dobrze, nie?
Nie jest to zbyt... Może nie jest to zbyt odpowiedzialne, natomiast rzeczywiście to nie jest tak, że to, że nagram czasami, cokolwiek porobię, Kiedy to wszystko kończymy, ja sobie siadam wieczorem i poświęcam temu jakiś czas.
Mhm.
To ja się nie staram wstawiać na siłę, na szybko, jak niektóre kanały, byle jakikolwiek filmik, tylko po prostu staram się coś zrobić dla siebie, dla innych i wtedy stawię, jak uznam, że to jest godne stawienia, to też jak ostatnio oglądałem moje pierwsze filmiki na AtaTV, a obecne to powiem szczerze, że zacząłem się śmiać troszkę z tych pierwszych.
No właśnie, powiem ci, że to chyba każdy z nas miał, że tutaj jest duży skok, bo zaczynasz się przyzwyczaić do swojego medium. No właśnie, <laughs> jeszcze zdążyłem pogadać.
No, trzymajcie się wszyscy, dziękuję wam za uwagę, nagadaliśmy się jak nie wiem kto, piwo mi się już dawno skończyło.
No, bo długo czekaliśmy na to, ale mówię, dzięki jeszcze raz tak samo od nas i do następnego.
No. Będę się udzielał jeszcze, trzymajcie się, będę wpadał też, ile mam ryb.
No, pozdrowienia.
No, to mi.